Kiedy zaczynaliśmy, niewiele mówiło się o odgromówce, zatem chcieliśmy wypełnić tę niszę na rynku i tak powstał ELKO-BIS.
W roku 1998 branża odgromowa dopiero się rozwijała. To były pionierskie czasy, a nasza firma przecierała szlaki na rynku. Stworzyliśmy pierwszą firmę specjalizującą się w systemach odgromowych z tak bogatą ofertą. Bazowaliśmy na własnych, zawodowych doświadczeniach.
Dobrze znaliśmy branżę elektryczną, mieliśmy świadomość, że brakuje tego typu asortymentu. Spróbowaliśmy to zmienić i udało się. Zaczęliśmy jako niewielka firma, dzisiaj zatrudniamy kilkadziesiąt osób, jesteśmy liderem na rynku.
Klienci poza atrakcyjną ceną i dobrą jakością oczekują od nas wsparcia technicznego, dostosowania naszych rozwiązań dla konkretnego projektu. Swoją wiedzą i umiejętnością pomagamy naszym kontrahentom odnosić sukcesy.
W praktyce wygląda to tak, że nasi fachowcy udzielają porad przez telefon lub e-mail, ale również osobiście przyjeżdżają na miejsce budowy. Każdej inwestycji przypisany jest regionalny menadżer sprzedaży, który pomaga na każdym etapie, począwszy od projektowania, poprzez zakupy i logistykę, na montażu kończąc. Jego nadrzędnym celem jest dopilnowanie interesu naszego klienta.
Mamy szeroką ofertę, wieloletnie doświadczenie i profesjonalne zaplecze techniczne. Dzięki temu jesteśmy w stanie zrealizować każde zamówienie, nawet niestandardowo.
O naszym sukcesie decydują ludzie, fachowcy, którzy pracują w ELKO-BIS. To oni tak naprawdę budują tę firmę.
Działamy szybko, ponieważ cenimy czas naszych klientów. Dobieramy, pakujemy i wysyłamy towar w ciągu 3 dni. Czasami słyszę opinię konkurencji, że to niemożliwe, że to odbija się na jakości. Wtedy proponuję im bezpośredni kontakt z naszymi klientami.
Nasza filozofia polega na tym, by współpracować z naszym klientem, poznać jego prawdziwe potrzeby, wyjść mu naprzeciw. Dlatego jesteśmy obecni na wszystkich najważniejszych imprezach branżowych zarówno w kraju, jak i za granicą. Dla naszych klientów organizujemy szkolenia z zakresu instalacji odgromowej, na które wszystkich serdecznie zapraszam.
Takie podejście do relacji z odbiorcami naszych systemów procentuje. Produkty z logiem ELKO-BIS dostępne są u kilkuset dystrybutorów w całej Polsce. Sprawnie działamy również za granicą. Wydajemy katalogi w języku angielskim, niemieckim i rosyjskim.
Nasza praca spotyka się z uznaniem. Możemy się pochwalić licznymi nagrodami i certyfikatami, a nasze produkty mają wiele patentów i atestów. Dbamy o wysokie standardy, więc już w 2005 roku wdrożyliśmy system ISO. I ciągle się doskonalimy.
Wszystkie nasze sukcesy są możliwe dzięki zespołowi, który starannie od samego początku dobieramy. Lubimy się, szanujemy i w tym jest nasza siła.
Bezpieczeństwo i sukces naszych klientów to nadrzędne wartości ELKO-BIS. To dlatego pracujemy ze wszystkich sił, by czuli, że mają rzetelnego i mądrego partnera. Zapraszamy do współpracy.